W dzisiejszym odcinku chciałbym poruszyć kolejny bardzo ważny wątek związany z niewyjaśnioną niepłodnością. Szanowni Państwo, istnieje bardzo wiele czynników, które mogą prowadzić do niepłodności. Ja chciałbym jednak omawiać te, o których na pewno nie usłyszycie Państwo u lekarza, a które zgodnie z badaniami naukowymi mogą do niepłodności prowadzić. I dzisiaj chciałbym się zająć pierwiastkiem, który nazywa się arsen i który faktycznie może prowadzić do niepłodności. I zanim przejdziemy do dowodów naukowych, dzięki którym udowodnię Państwu, że arsen faktycznie może prowokować niepłodność, powiedzmy sobie, skąd płynie zagrożenie odnośnie arsenu. Ale zanim Państwu o tym opowiem, przypomnę tylko, że jestem lekarzem, a ponieważ będę mówił o naturalnych formach poprawy naszego zdrowia, oświadczam, że wszystko, co teraz usłyszysz, jest poradą niemedyczną. Szanowni Państwo, jednym z ważnych źródeł dostarczania zbyt wysokiej ilości arsenu do naszego organizmu może okazać się ryż. Z danych, które dostępne są w różnych statystycznych bazach danych, możemy wywnioskować, że w ryżu znajduje się od 0,1 do 0,4 mg arsenu na kilogram suchej masy ryżu. To jest praktycznie 10 razy więcej tego, co możemy odnaleźć w innych zbożach, na przykład w jęczmieniu czy w pszenicy. Jeszcze gorzej sytuacja przedstawia się w odrębach ryżowych. Tam może być od 10 do 20 razy więcej arsenu niż w pełnym ziarnie. Zatem odręby ryżowe są najbardziej ryzykownym produktem, jeśli chodzi o zawartość arsenu. Czyli mówimy tutaj na przykład o płatkach ryżowych, o krakersach czy nawet napojach ryżowych. Tutaj należy zaznaczyć także, że nasze dzieci, a także i nasze niemowlęta są jeszcze bardziej narażone na arsen niż osoby dorosłe. Wynika to z faktu, że mąka ryżowa oraz różnego rodzaju syropy ryżowe są powszechnie dodawane do żywności przeznaczonej właśnie dla naszych dzieci. I tutaj trzeba zauważyć, że problematyczne staje się to, iż na dzień dzisiejszy mamy nieokreślony minimalny bezpieczny poziom pobierania arsenu nieorganicznego. Dalej należy zaznaczyć, iż arsen znajduje się także w wodzie pitnej. Dalej arsen jest bardzo rozpowszechniony w wielu procesach przemysłowych, na przykład w procesach wytwarzania odzieży, papieru, konserwacji drewna czy w wielu pestycydach. Zatem są to kolejne potencjalnie szkodliwe źródła narażenia na ten szkodliwy pierwiastek.
Kolejny powód do zmartwień mogą mieć osoby palące papierosy. Otóż arsen zawarty jest w tytoniu, dlatego osoby palące papierosy mogą być również narażone na znacznie zwiększoną ilość nieorganicznego arsenu, który przedostaje się do ich organizmu. A więc woda, palenie tytoniu i niektóre produkty spożywcze to główne źródła narażenia na arsen. Trzeba pamiętać, że arsen kumuluje się we włosach i paznokciach i tworzy takie charakterystyczne pasma biegnące w poprzek płytki paznokcia. Są to tak zwane pasma Messa. Jeśli zatem miałeś kiedyś coś takiego na paznokciach, to najprawdopodobniej masz za duże stężenie arsenu w swoim organizmie. No to teraz wróćmy do tematyki pierwotnej, czyli do niepłodności oraz arsenu. Najpierw pokażmy może dowody naukowe na to, że arsen faktycznie może wpływać na ludzkie komórki rozrodcze i może powodować niestety niepłodność. W tym miejscu chciałbym bardzo pokazać właśnie dowody naukowe. Badanie z 2016 roku. Niski poziom narażenia na arsen w środowisku koreluje z niewyjaśnionym ryzykiem niepłodności męskiej. W podsumowaniu czytamy: odkrycia te dostarczają dowodów, że narażenie na arsen na niskim poziomie w środowisku było związane z ryzykiem męskiej niepłodności. No dobrze, zanim opowiem Państwu, co możemy z tym zrobić, może zadajmy sobie proste pytanie, w jaki sposób stwierdzić, czy faktycznie mamy zbyt duże stężenie arsenu w naszym organizmie. Otóż, drodzy słuchacze, nie ma może idealnej metody diagnostycznej, która by wskazała ze stuprocentową pewnością, że mamy zbyt dużo tego czy tamtego pierwiastka w naszym organizmie. Jednak pewną pomocniczą metodą badawczą i diagnostyczną, obarczoną ryzykiem pewnej niedokładności, jest analiza pierwiastkowa włosa. I o ile w przypadku innych metali ciężkich ta rozbieżność może być spora, o tyle w przypadku arsenu, który faktycznie kumuluje się we włosach, ale także i w paznokciach, może być to całkiem przyzwoita metoda diagnostyczna. Zatem, aby stwierdzić, czy mamy nadmiary arsenu w naszym organizmie, zróbmy sobie analizę włosa. No dobrze, więc ustalmy, iż w trakcie badań laboratoryjnych nasz wynik wskazał na to, iż mamy zbyt duże ilości arsenu w naszym organizmie. Co zatem możemy z tym zrobić? Po pierwsze, oczywiście najważniejszą drogą eliminacji arsenu z naszego organizmu będzie profilaktyka czynna, czyli unikanie wszelkiego rodzaju pokarmów, które są bogate w arsen. A o tym już mówiłem wcześniej. Natomiast możemy używać środków roślinnych, które mają zdolność do chelatowania arsenu, zarówno w układzie pokarmowym, ale także i z naszego organizmu. Czyli mówiąc prościej, te substancje roślinne będą usuwały arsen z naszego organizmu.
Jakie to zatem naturalne substancje mogą pomóc nam w walce z arsenem, a co za tym idzie, wracając do wątku dzisiejszego filmu, z niepłodnością? Oczywiście pod warunkiem, że to arsen jest przyczyną naszej niepłodności. Szanowni Państwo, jednym z dobrych sposobów na usuwanie arsenu z naszego organizmu jest przyjmowanie witaminy C. Okazuje się, iż 1 gram witaminy C usuwa 7 mikrogramów arsenu z naszego organizmu. Kolejną substancją, która może być pomocna, może być na przykład kwas alfa-liponowy. Jest on o tyle skuteczny i korzystny, ponieważ ma zdolność do przenikania przez lipofilne błony komórkowe. Czyli można powiedzieć, że ma zdolność do tak zwanego głębokiego detoksu. Natomiast więcej na temat, w jaki sposób usunąć arsen z naszego organizmu, możecie przeczytać Państwo w mojej książce Zneutralizuj chemię z pożywienia i odzyskaj zdrowie. Darmowy rozdział tej książki umieszczam w linku pod tym filmem, a ja oczywiście zapraszam do komentowania tego odcinka i przypominam, że jeśli ktokolwiek z Państwa ma jakiekolwiek pytania do mnie, to zapraszam do kontaktu przez Messengera na Facebooku. Dziękuję i do usłyszenia.